Dzień dobry, witamy! Ogólnie ja wiem, że tutaj większość osób życzy mi dobrze i raczej nie ma jakichś takich złych komentarzy, ale niestety zdarzają się najwięcej na Instagramie, że wszyscy chcą radzić i mówić, jak żyć, a ja bardzo tego nie lubię, dlatego nie mówię po prostu o pewnych takich rzeczach, które wiem, że są ciężkie, czyli na przykład właśnie odżywianie dzieci. Ale jak już zaczęłam, to Wam pokażę. Mam taką kaszkę. Mm. Właśnie ją znajdziecie w Superfarmie. To jest kaszka jaglana pełnio, pełnoziarnista bio. Dzisiaj niedziela.
You're the only thing I see.
Witam się z Wami już po drugiej stronie kamery. Ja właśnie będę wychodzić. Zaraz Wam wszystko opowiem, co i gdzie, ale teraz się spieszę, więc tylko pokażę Wam, jak wyglądam. Mam na sobie takie body z... Ono jest z Zalando, ale z jakiej firmy muszę Wam chyba napisać w opisie, bo nie pamiętam teraz. Ono jest takie fajne na zakładkę, fajne też do karmienia. E, tutaj te wszystkie łańcuszki mam z Mango, e, kolczyki, takie serduszka z Tousa e, i spodnie te, co ostatnio Wam pokazywałam, one są z Zary. E, także ja tak wyglądam. Jeszcze tutaj w ręce trzymam taką spinkę do włosów. Ostatnio ją kupiłam w Rossmannie i myślałam, żeby sobie jakoś ją upiąć jeszcze we włosy, ale zobaczę, czy zdążę i czy będę mieć na nią jakiś pomysł. I ja się zbieram.
Yeah, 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 <laughs> yeah. Yes, yes, yeah, yeah, yeah. I to the beat, y'all, and you don't stop. Yeah, <laughs> fly with y'all, yeah, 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 yeah. I to the beat, y'all.
Przypięłam sobie tą spinkę tutaj, ale powiem Wam, że tak słabo trzyma, że co chwilę mi tutaj wisi i strasznie mnie to denerwuje. Może jeszcze zaraz jakoś ją sobie poprawię, no nieważne. W każdym razie wyszłam po cichu, dlatego że uśpiłam Aleksa, także Paweł ma luzy, znaczy dopóki Aleks śpi oczywiście. Ja Wam w ogóle nie powiedziałam, gdzie ja jadę. Otóż jadę na rynek z moją siostrą, umówiłyśmy się. Dzisiaj jest Dzień Kobiet, więc z okazji tego dnia, a nawet w sumie nie z okazji tego dnia, tylko tak po prostu, a przy okazji świętując Dzień Kobiet, stwierdziłyśmy, że wybierzemy się razem wspólnie na takie niedzielne śniadanie. Rzadko wychodzimy razem teraz tak na miasto, bez dzieci, bez chłopaków.
A kiedyś robiłyśmy to cały czas, non stop byłyśmy gdzieś razem, gdzieś chodziłyśmy, szwędałyśmy się po mieście, więc fajnie do tego wrócić. No i logistyka też zostawiania dzieci już jest łatwiejsza, dlatego że są większe, Alex już je dużo różnych innych rzeczy poza piersią, także spoko. No i przy okazji wszystkim kobietkom, które oglądają teraz mojego vloga, a myślę, że jest Was zdecydowana większość, życzę Wam przede wszystkim tego, abyście dbały o siebie nie tylko zewnętrznie, ale i wewnętrznie. Powiem Wam, że ja od początku tego roku byłam już na badaniu U S G piersi, byłam już na badaniu ginekologicznym, na cytologii. Byłam również na badaniu znamion barwnikowych i wszystko sobie przebadałam. Jestem już... Aha, jeszcze byłam na U S G tarczycy, słuchajcie, tak. Ponieważ choruję na Hashimoto, wykonuję takie badanie raz na kilka lat, więc jestem przebadana od stóp do głów i Wam też życzę tego, abyście znalazły czas zadbać o swoją kobiecość i żebyście miały taką czystą głowę, że wszystko z Wami jest w porządku, wtedy naprawdę lepiej się żyje i nie tylko wygląd zewnętrzny się liczy, ale pamiętajcie o tym, żeby pamiętać o tym swoim wnętrzu i o nie też zadbać. Bo co z tego, że będziecie piękne, ładne, jak gdzieś tam zdrowie będzie Wam szwankować. No, tyle ode mnie. Jadę. Odpalam. W ogóle mam nadzieję, że mam paliwo. Jest. Jedziemy.
I met this girl when I was twelve years old. Give her everything just shy of the world. Could get a grip every time I tried to hold on, I slip deep in this feeling that gravity pulls me down. I know I'm tripping, I'm falling in love with her drum breaks. She keep
Udało mi się zaparkować, ale słuchajcie, teraz w Krakowie w ogóle jest parking płatny. Wczoraj, nie, przedwczoraj byłam na rynku. Godzina dwadzieścia, zapłaciłam osiem złotych i dzisiaj też miałam już włączyć Skycasha, uświadomiłam sobie, że jest niedziela, więc jest bezpłatny. Ale tak, podnieśli ceny. Czy dobrze, czy nie? Ciężko ocenić.
Oh, here you are, face to face in this trashy bar.
Oj, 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 tu chyba nie zjemy. Jednak zmieniłyśmy restaurację, przyszliśmy do Zalipianek Ewy Wachowicz, ponieważ w naszym pierwotnym wyborze, czyli w Charlotte, nie było miejsc, więc stwierdziliśmy, że tutaj sobie na spokojnie zjemy. Ja mam ochotę na śniadanie, a ty mówiłaś, że jakieś ciacho, tak? Kawę? A ja wezmę śniadanie, bo jestem głodna.
Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything.
E, tak, dla mnie będzie kawa, cappuccino. Mniejsza, większa? Większa. W takim ładnym miejscu siedzimy, zobaczcie, to wszystko jest tutaj oszklone.
The way you're thinking, I don't really care about the music on the dance Floor. I don't really mind. All the smoke is in the bathroom.
Ja sobie wzięłam śniadanie krakowskie, tutaj mam obwarzanka, yy, tutaj jest pasta jajeczna, chyba jest jeszcze jakaś tam z łososiem. Monia ma pyszną szarlotkę i zajadamy.
I don't care at all, baby. You got my attention. So you were saying, corner. I don't see the logic of things. It's quite a lonely world.
Idę już do auta, ale tak leje. A miałam całkiem sporą trasę do przejścia, akurat wyszłyśmy i zaczęło padać. Miałyśmy się jeszcze przejść na spacerek, nie mamy parasola, więc lecę, lecę do auta i do moich chłopaków. Mam mokre włosy, tak lało, znaczy leje nadal, ale już jestem w aucie na szczęście. Witam, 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 witam. Dzień dobry. Jesz pięknie, je ładnie.
Nie, nie. Zaczynamy, zaczynamy i
Ojejku, ktoś tu idzie do mnie. A ja już wróciłam i jem sobie właśnie serniczek domowej roboty. Przepis oczywiście z Thermomixa. Słuchajcie, nadszedł ten czas. Obniżamy łóżeczko. Takiego masz klocuszka drewnianego, tak? Ale stoi chłopak. Cześć. Co, widzisz kamerę, tak? Wow, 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 wow. Dobrze, że nie zamówiłam. Wow. Karteczka ładna. Widziałeś, Fawcik? I wow, ale ładna. Ale super. Ale mam czadowe prezenty. Wow, zobaczcie, jaki dostałam strój kąpielowy. Mam nadzieję, że wykorzystam w tym roku. Ma piękne plecy takie wycięte. I dwie piżamki, ale ekstra. No tak. Już Już! Ja jestem już w łazience. Dzisiejszy dzień powoli dobiega końca. Był bardzo fajny i nawet się nie spodziewałam, ponieważ my tak nie obchodzimy jakoś Dnia Kobiet, ale yy, i zaczęłam fajnie dzień. Dostałam super prezenty, więc yy, bardzo się cieszę. A w ogóle tą piżamkę, którą dostałam, to w piątek już praktycznie miałam w koszyku i kupowałam, ale Paweł powiedział: nie kupuj. Już mu kiedyś mówiłam o tej piżamce. Yy, nie kupuj, bo będziesz mieć dużo piżam. Więc yy, jakby anulowałam to zamówienie, bo ono już tak jakby przeszło, ale nie zapłaciłam. Yy, I zostało anulowane, więc miałabym dwie dokładnie te same piżamy, więc całe szczęście, że nie kupiłam. Yy, I teraz yy, będę sobie robić takie domowe wieczorne spa, napuszczę sobie wannę wody, yy, zrobię sobie maseczkę i tak zakończę dzisiejszy Dzień Kobiet. Yy, także mam nadzieję, że film Wam się podobał. A zaraz sobie jeszcze wybierzemy w sumie maseczkę, więc się jeszcze nie żegnam. Moje pudełeczko znacie, więc którąś z tych maseczek zaraz sobie wybiorę. O, może coś takiego? Jaka to jest maska? Zrobię sobie tą maseczkę z Biotanika. Ona jest maseczką ujędrniającą na tkaninie. I zrobię sobie jeszcze ten peeling z L'Oreala. Peeling już był, teraz sobie stonizuję skórę moim tonikiem z Fresha i nałożę maseczkę. Ja już po maseczce żegnam się z Wami, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!